Cześć i czołem mordy i wariaty, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj będzie zestawienie premier na konsolach Xbox i Xbox Series. Także lecimy z odcinkiem i ruszamy. 1 kwiecień.
Flat Kingdom Paper S Cat Edition zabiera gracza do tytułowego Płaskiego Królestwa. Mieszkańcy tej fantastycznej krainy od wieków żyli w szczęściu i dostatku. Trwający przez setki lat pokój został zakłócony przez powrót trójwymiarowego chaosu w osobie złowrogiego Heksa. Złoczyńca ukradł nie tylko 6 magicznych klejnotów, jakie trzymały trzeci wymiar z dala od świata, lecz także porwał następczynię tronu. Głównym bohaterem gry jest Flat, który postanowił wyruszyć w niebezpieczną podróż. Jej uwiecznieniem ma być uratowanie zaginionej księżniczki. Fabuła przekazywana jest przede wszystkim w formie przerywników filmowych, jednak z historią uniwersum można zapoznać się również w trakcie zabawy, poprzez czytanie starożytnych zwojów.
5 kwiecień.
Podstawy rozgrywki w LEGO Star Wars The Skywalker Saga nie odbiegają znacząco od schematu wypracowanego przez poprzednie gry LEGO Star Wars. Tytuł jest kolorową, przygodową grą akcji, w której kierujemy postaciami znanymi z filmowego ekranu. Do naszej dyspozycji oddano setki bohaterów, takich jak Luke Skywalker, Han Solo i Obi-Wan Kenobi. Wraz z nimi przemierzamy kolejne lokacje, walczymy z wrogami i rozwiązujemy proste zagadki. Choć zasadniczo formuła rozgrywki pozostała niezmieniona, twórcy wprowadzili pewne modyfikacje i dodatkowe atrakcje. Możemy swobodnie latać statkami, w tym kultowym Sokołem Millennium, w przestrzeni kosmicznej, jak również lądować na wybranych planetach w wielu różnych miejscach. Sporą nowością jest system walki. Twórcy opracowali mechanikę, która pozwala na zabawę nawet najmłodszym, a jednocześnie zostawia pole do popisu dla bardziej uzdolnionych graczy. Zgodnie z tytułem, gra bazuje na licencji MLB, Major League Baseball, czyli najważniejszej amerykańskiej ligi baseballu. Dzięki temu otrzymujemy prawdziwe drużyny, stadiony oraz zawodników. W MLB The Show 22 poza znanymi twarzami możemy także tworzyć własnych sportowców. Produkcja pozwala zarówno wziąć udział w meczach, kontrolując poszczególnych sportowców, jak i zarządzać zespołem pomiędzy rozgrywkami. Musimy nie tylko sprawdzić się na boisku, ale poza nim trzeba także dbać o kondycję i zdolności kolejnych sezonach, ulepszając ich statystyki. MLB The Show 22 dosyć realistycznie podchodzi do kwestii symulacji tego sportu, ale gra pozwala dopasować gameplay do naszych preferencji dzięki wielu dostępnym stylowym rozgrywki do wyboru oraz kilku poziomom trudności.
7 kwietnia.
Chinatown Detective Agency zabiera nas w podróż do cyberpunkowej wersji Singapuru. W 2032 roku ludzkość stanęła na skraju moralnego oraz gospodarczego upadku i choć owa metropolia stanowiła dotychczas ostatni bastion porządku, stopniowo i do niej zaczyna przenikać globalny chaos. Główną bohaterką gry jest Emire Darme, niegdyś wschodząca gwiazda Interpolu, a obecnie początkująca prywatna detektyw, która w pogoni za rozwiązywaniem kryminalnych zagadek musi dbać o rozwój swojej firmy i o siebie samą. Z czasem protagonistka wplątuje się w intrygę dużego kalibru, zagrażającą całemu miastu Lwów. Od podejmowanych przez nas decyzji zależy więc nie tylko los Amerii, lecz również przyszłość Singapuru. Akcja gry toczy się w krainie fantasy. Fabuła obraca się wokół 17-letniego mieszkańca wioski rybackiej imieniem Sarge. Pewnego dnia wpada on do alternatywnego świata, gdzie jego odpowiednik zmarł 10 lat wcześniej. Bohater postanawia odkryć, co tak naprawdę stało się dekadę wcześniej i spróbuje zrozumieć zasady rządzące podróżami między wymiarami. Chrono Cross jest częścią cyklu zapoczątkowanego przez Chrono Trigger, ale znajomość tej gry nie jest wymagana do zabawy. Akcja Godfall rozgrywa się w fikcyjnym świecie w stylu high fantasy, któremu grozi zagłada. Jedyną nadzieją dla jego mieszkańców jest zakon rycerzy o niemalże boskich mocach. Niestety, nawet potężne, legendarne zbroje nie gwarantują zwycięstwa. W chwili rozpoczęcia gry zakon jest w rozsypce, a większość świata pochłonął chaos. Ostatni ocalali rycerze muszą wspiąć się na szczyt swoich możliwości, by powstrzymać apokalipsę. Fabuła gry czerpie inspiracje z klasycznych opowiadań fantasy, w tym Archiwum Burzowego Światła Brandona Sandersona oraz sagi Fundacji Isaaka Asimowa.
14 kwiecień.
Route 96 zaczyna się latem 1996 roku w fikcyjnym, autorytarnym kraju Petri. Wcielamy się w rolę nastolatki, która pragnie się z niego wydostać. Podczas swoich podróży protagonistka spotyka wiele barwnych postaci, niektóre z nich będą chciały jej pomóc, inne niekoniecznie. Od naszych wyborów zależy los dziewczyny, a może i losy świata.
17 kwiecień.
Rozgrywka w Sociable Soccer nawiązuje do dynamicznych, zręcznościowych gier piłkarskich. Do naszej dyspozycji oddano szereg klubów i zawodników, łącznie 500 zespołów oraz 10 tysięcy piłkarzy. Podczas zabawy liczą się przede wszystkim zdolności gracza, choć warto pamiętać, iż umiejętnie skompletowana drużyna jest w stanie wybaczyć więcej błędów. Sociable Soccer posiada również opcję ustalenia poziomu dynamiki gry, dzięki czemu będziemy mogli dostosować szybkość rozgrywki do naszych preferencji.
W trakcie spotkania mamy możliwość skorygowania składu drużyny poprzez wymianę określonych zawodników. Możemy także pokusić się o wcześniejsze ustawienie piłkarzy w formację, czy ustalenie konkretnej taktyki i schematu gry. Warto zaznaczyć, że Tower Studios nie pozyskało licencji FIFA na wykorzystanie prawdziwych nazw zespołów oraz nazwisk sportowców. W związku z tym są one nieco poprzekręcane.
21 kwiecień.
Głównym bohaterem Chernobylite jest fizyk o imieniu Igor, którego ukochana przepadła bez śladu w przeddzień katastrofy nuklearnej w Czarnobylu. Choć od tego czasu minęło już 30 lat, mężczyzna nigdy nie pogodził się ze stratą. Po tajemniczej przesyłce ze zdjęciem ukochanej oraz jej coraz częstszych wizjach w snach, protagonista powraca do miejsca tragedii, obecnie nazywanego czarnobylską strefą wykluczenia, wierząc, że ona ciągle tam jest. Okazuje się, że w strefie wydobywana jest tajemnicza substancja, tytułowy Czarnobylit, a teren ochraniany jest przez najemników. W ciemności czają się jednak jeszcze groźniejsze, nadnaturalne rzeczy.
Lumote zabiera nas w podróż do przedziwnego, mieniącego się feerią barw świata, który zamieszkują istoty zwane okruchami, An. Motes. Głównym bohaterem gry jest tytułowy Lumote, który przemierza tę unikalną krainę i fragment po fragmencie uwalnia ją spod panowania złowrogiego Mastermotea. Zawartość gry MotoGP 22 odzwierciedla sezon 1022 motocyklowych Mistrzostw Świata. Produkcja pozwala nam wziąć udział w walce o zwycięstwo na ponad 20 prawdziwych torach w ramach klas Moto3, Moto2 czy wreszcie MotoGP. Oprócz wszystkich zawodników biorących udział w wyścigach sezonu 2022 roku, w grze pojawia się ponad 70 postaci, które zapisały się złotymi zgłoskami na kartach historii tych mistrzostw. Tytuł kładzie nacisk na realizm, co znajduje odzwierciedlenie zarówno w modelu jazdy, jak i w konieczności zwracania uwagi na szereg parametrów naszego jednośladu w trakcie wyścigu. Mowa nie tylko o temperaturze hamulców, ilości paliwa czy poziomie zużycia opon, lecz również o wysokości zawieszenia, którą możemy modyfikować, by podnosić lub obniżać środek ciężkości. Gra jest jednak przyjazna nowicjuszom, znajdziemy tu zarówno szereg asyst ułatwiających jazdę, jak i rozbudowany samouczek. Starzy wyjadacze mogą natomiast szlifować swe umiejętności w tak zwanym MotoGP Academy. Produkcja pozwala nam przy tym na dostosowanie do indywidualnych preferencji wyglądu zarówno naszego jednośladu, jak i kombinezonu oraz kasku zawodnika.
22 kwiecień.
Ganryu 2. Hakuma Kojiro to kontynuacja gry wydanej pierwotnie w 1999 roku na konsoli Neo Geo. Akcja rozgrywa się w XVII wieku, a głównym bohaterem jest legendarny samuraj Musashi Miyamoto przemierzający kraj w drodze na wyspę Ganryu. Inspiracją dla twórców była powieść historyczna Idziego Yoshikawy, która była też kanwą dla znanej mangi Vagabond.
26 kwiecień.
W The Serpent Rogue trafiamy do niemal typowego świata fantasy, mieszającego średniowiecze z bestiami rodem z mitów. Jednakże głównym bohaterem nie jest dzielny rycerz, najemnik czy inny awanturnik wyruszający przeciwko smokowi. Tutaj przeciwnikiem jest tajemnicza zaraza, która szybko rozprzestrzenia się na okoliczne ziemie. Zagrożenie stara się zażegnać strażnik odziany w ikoniczny strój doktora Plagi, który ma nadzieję uporać się z problemem w zarodku.
28 kwiecień.
Produkcja Foolish Mortals to strategia z udziałem kaiju, wielkich potworów znanych głównie z japońskich filmów, takich jak Godzilla. Tytuł pozwala nam wejść w buty burmistrza miasta Floatio, którego zadaniem jest odpierać ataki gigantycznych monstrów. Oprócz kampanii Kaiju Wars oferuje także multiplayer, w tym możliwość przejęcia kontroli nad potworami oraz edytor pozwalający tworzyć własne scenariusze bitew.
No i to by było koniec tych premier na konsolach Xbox One i Xbox Series. To były premiery na kwiecień 2022. Także ja też się wam pożegnam. Żegnam was Radek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnych premier. Pa!